Zgodnie ze starą zasadą najlepszą obroną jest atak, a także z nową doktryną wojny hybrydowej rosyjskiej zakłamuj rzeczywistość tak długo, aż wszyscy uwierzą, że to kłamstwo jest prawdą, wychodzi Zbigniew ZIOBRO i nie dość, że oskarża Donalda Tuska o inne rzeczy niezwiązane z Komisją do Spraw Pegasusa, to jeszcze mówi, że Donald Tusk łamie konstytucję. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, a dzięki temu dowiesz się, co powinien minister Żurek zrobić właśnie dzisiaj ze Zbigniewem Ziobro. A więc tak, mamy trzech ministrów: Żurek, Siemoniak, Kierwiński. Wszyscy trzej oni powinni dzisiaj zrobić kilka rzeczy. Minister Siemoniak, skoro jest koordynatorem służb specjalnych, powinien zacząć cichą, delikatną inwigilację, inwigilację elektroniczną, aby Zbigniew ZIOBRO nie mógł więcej manipulować i szykować sobie ucieczki zagranicznej, bo pragnę tylko przypomnieć, że takie sytuacje już miały miejsce. Powinniśmy też wiedzieć, znaczy nie my, ale służby, czy czasem ZIOBRO nie będzie chciał zrobić sobie Republiki Bis, czyli znów przed kamerami udać, że jedzie, ale nie pojedzie. W tym czasie minister Kierwiński powinien puścić za Ziobrą ogon, bo mamy takie dowody na to, że pan ZIOBRO uciekał albo za jedną, albo za drugą granicę, kiedy był ścigany. Ja tylko przypomnę, panie ministrze ZIOBRO, ci, którzy nic nie mają na sumieniu, obawiać niczego się nie powinni. No i tutaj wchodzi minister Żurek, który powinien, moim skromnym zdaniem, ale jeżeli się z tym zgadzacie, to napiszcie mi to w komentarzu, powinien już teraz prewencyjnie zatrzymać Ziobrę w areszcie. Nieważne, czy ta komisja będzie za tydzień, czy za miesiąc, miejmy pewność, że ZIOBRO zostanie doprowadzony na tę komisję, skoro raz uciekł, drugi raz udawał, że jest na wywiadzie, siedemdziesiąt pięć miliardów razy nie odebrał zawiadomień o komisji. Doprowadźmy do tego, żeby to nie komisja na niego czekała, tylko żeby ZIOBRO czekał na komisję.